Dzień dobry, szalom, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, z wami Króliczka z tej strony, yy, odcineczek kolejny, drugi z Europki Universalis cztery, nasze potężne Mali, mające Civil War'a, proszę bardzo, najlepszy przykład Civil War'a, yy, pięknie się yy, dźgają tymi włóczniami, aż jestem zachwycony jakością pojedynków w Europce. Nie, no dobra, nie czepiajmy się. Łapę górę, soczysty komentarz, zapraszam na Discordzika, zapraszam na Patronite, zapraszam na, twi- na, na, na Twitchowe streamy. Yy, Przypominam o miniaturkach na propozycjach. Odcinek nagrywany od razu po poprzednim, potrzebuję dwa odcinki na piątek i na sobotę bodajże? Bodajże tak, tak to powinno się kalkulować z pokończonym Afrika Korps. Zając jest amebą i ja ogarnąłem pewną rzecz. Ja wam tam mówiłem na początku odcinka, że się postarałem i przejrzałem drzewko, ale nie spojrzałem na to, że Pretendent Rebels will no longer rise up when a new Mansa gets crowned during the decline of disaster. I potrzebuję co najmniej sześć, sześć, sześć per miesiąc, czyli potrzebuję, żeby ten żbiczek is dead, a ten zając, czyli przez trzynaście lat jeszcze czekają na bunty. Nie wiem, czy dobrze zrobi... Nie, bo tamten też był beznadziejny, nie? Tamtemu też brakowało punktów. No upartego! Mogłem ich wrzucić... Ile nam brakuje? To musi być... Czekaj, ile musi być co najmniej? sześć na miesiąc. Um. Mógłbym zdjąć fokus z tego i zatrudnić dwójkowych. I wtedy byśmy go abdykowali, królowa by rządziła jako regencja i chyba by nam zaliczyło, nie? Ale to nie możemy zdjąć do sześćdziesiątego. Aha, no to zarąbiście. No cóż, no, prawdopodobnie można lepiej zagrać tym Mali, ale mi się podoba Total Krieg. Śmieszne jest to, że oni obaj walczą z tym żenem i zobaczymy, co się stanie. Także otrzymajmy rozgrywkę i na razie yy, walczmy z tymi buntami, przynajmniej jeszcze przez kilka najbliższych lat. I kradnijmy ile się da prowincji. Przy okazji chciałem zrobić claimy na tego żbiczka, bo on może być przydatny. On wziął sojusz z Jenę, ale dopiero niedawno go wrzuciło w obie wojny. Gdybym wiedział, że on ma sojusz z Jennę, no to bym go przez niego bym zaatakował i zabrał to Jennę tą prowincję. Skonsolidowałem armię, tak dosłownie skonsolidowałem armię, że naszej armii praktycznie nie ma, będziemy biegać na najemnikach. Trudno, takie czasy nastały, daj tych najemników. E, daj mi... Kurde, ci najemnicy są tak drodzy, ale dobra, daj. Przy okazji dostajemy generała cztery jeden dwa, okej. Okay. Plus pięć, no powiem wam, że całkiem spoko. Daj go tutaj, bo tutaj się w teorii najszybciej zrobi. Ej, jestem mega ciekaw, co oni z tym żenę zrobią. <laughs> Oni je zwasalizowali, a wiecie, co to oznacza? Że Songhai ma wojnę z Timbuktu. <laughs> O kurde, naprawdę? Timbuktu, Songhai walczyło z Jenne, Songhai zwasalizował Jenne, więc jest overlordem, over, overlordem Jenne, więc yy, o kurde, tylko że my teraz będziemy musieli tego Songhaia poniszczyć.
Yy, bunty. No właśnie tam się chciałem ustawić. Potrzebuję nowego rywala, tym rywalem będzie Timbuktu. Shalom, dzień dobry. I ty nas wzywasz do tej wojny. Ja z wielką chęcią odpowiem. Z wielką chęcią odpowiem, tylko zanim odpowiem, kliknę, że mnie interesuje kilka y, timbukskich prowincji. No, myślę, że tak drobne. Y, walczymy tylko z Timbuktu, tylko z Timbuktu. No to ziomek, no to ziomek, zarąbiście. Zarąbiście. Mam nadzieję, że coś dostanę z tej, z tej prowincji. Trzeba jak najszybciej na fort się dostać. Kurde, będzie przed nami, nie? Albo nie odpo- nie, muszę odpowiedzieć. Bo nieodpowiedzenie mi nic nie da. Na razie te bunty trzeba olać. Musimy jak najwięcej prowincji złapać. Ile ich będzie? sześć tysięcy. Eee... Trudno, ulewamy się na prowincję. O, wie... o dwanaście tysięcy, no. Mhm, mhm. Super, super. Może przy okazji ten chłop się wyrąbie dowodząc armią, bo on cały czas jest jako generałem. Więc jest duża szansa, że mu się yy, przewróci w trakcie rządzenia. No na fort nie wejdziemy niestety. Eee, drobny problem. Drobny complication. Ale myślę, że damy radę wyjść. Zrób tak. Albo nie, na razie stójcie jak stoicie. Dobra, nawróciliśmy pierwszą prowincję, dziesięć lojalności. Z każdym też buntem e, tracimy na lojalności state'ów, więc na przykład mamy jedną <laughs> lojalności Merchant Guild w tej grze zarąbiście. E, nawracaj kolejną prowincję. Nie wiem, czy place'em nie byłoby tutaj zadłużenie się i wzięcie obrońcy wiary. Tylko po to, żeby mieć dwóch misjonarzy i szybciej się nawracać, bo jeden z questów, żeby usunąć te, tych disastery, jest nawrócenie się. No jak skandal in Mali, minus jeden stabilki, ziomek, podejść tam do ciebie? Podejść tam do ciebie? No właśnie, o, więcej buntów. Na które na razie nie jesteśmy gotowi, bo zając chciwie po prowincję poleciał. Mm, ale te siedem tysięcy może się już możesz cofnąć. Niestety chciwie chciałem jeszcze tą prowincję zająć. Ka- kawaleria mi wyparuje, nie? Nie zdążę jej cofnąć. Ona wyparuje. No super, brawo. Brawo, zając ty chciwy. Musimy się pozbyć... Oni obaj podbijają autonomię. O, dobra, zacznij od chłopów. A wy idziecie w bunty. Dawaj. Striggeruję ci te bunty. Nie, co oni, jak oni uciekną? Co to ma być? Tu wbiłeś się mnie... A, dobra, wbili się, dobra, bo kłódka zniknęła i myślałem, że oszukany zostałem. A tu nie. Ej, pomocy! Znowu się wbili we mnie! Ej, tracę drugi staczek kawalerii. No co za oszustwo. Najgorzej. Dobra, przejmij, bo weszli na stolicę. Te bunty są osłabione, nice. Dobra, to i tak były puste staki bez manpowera. Ej, oni znowu przegrali. Niesamowite. Yy, nie mam fortu, nic mi nie dadzą. Muszę czekać, aż Songhai coś spisuje i mi da. Takie czasy. Dobra, mamy sto procent war score'a. Yy, ty mi nic... A ty mi dasz jedną prowincję. Dwie prowincje mi dasz. Yy, bierzemy te dwie prowincje, czy liczymy, że Songhai mi coś da? Nie no, to, to, to ziomek, my się lubimy. Ja ci pomogłem. Nabiliśmy trochę tego, więc no ja zakładam, że coś się dasz. No i w najgorszym wypadku to nie dostajemy nic, a on weźmie tylko Timbuktu. Więc byłoby bardzo miło.
Paradoks, jak ja cię nienawidzę. Naprawdę? Naprawdę nic nie do, nie, nic mi nie dał? Żadnej prowincji? Dwa fajworki. Nie, nie, ten, ten, ten Songhai jest do zniszczenia. Co prawda jeszcze nie teraz, ale jest do zniszczenia. Plus jest taki, że mu zerwało sojusz z ym, Songhajem. Z czym ty masz tego? Air. Nie no, do Airu się nie dostaniemy. Yy, w Kongo wlatujemy. Znaczy w Kong. W Kong. Kong, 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 Kong. Nie, no mój sojuszniku kochany! No to się porobiło. No jak to na rywala nas rzuciłeś? Podejść tam do ciebie, wyjaśnić się. Timbuktu, dawaj, mamy wspólnego <laughs> wroga. Nie, przyjacielu. Dobra, potrzebujemy przyjaciół. Takich prawdziwych, którzy nas nie oplują. Myślę, że powietrze brzmi jak plan. A jeszcze z nim poprawiałem relacje. No było brać to team... <laughs> Nigdy nie ufaj, nigdy nie ufaj. Dasz im palec, to ci kurde całą rękę a, a, aż po kolana utną, no. Wypowiedz wojnę. Um, jak to nie mam dyplomaty do wysłania? Dobra, wypowiedz wojnę. Chcieć żbiczku. Iść to oblegać. Eee, I to są najemnicy, wszystko najemnicy. Podoba mi się to, że nasza armia to sami najemnicy, a my dalej zarabiamy. Gdyby nie te kopalnie złota, to już dawno byśmy byli <laughs> troszeczkę przegrani. Eee, powietrze Royal Mariaż, spoko. O, korupcja, zdążę dojść, te posiłki zdążą. A nasz przywódca uparczy, uparcie trzyma się życia. Nie chce umrzeć, niestety. Niestety. Weź odbite prowincje. Kolejna prowincja nawrócona. Dawaj czasowo te, które najszybciej się kręcą. Mhm. Kolejne bunty. trzynaście tysięcy pizantów. Nie chcę patrzeć, jak bardzo autonomię mamy po, po, po podniesioną przez te bunty. Gdzieś tu była mapka autonomii, możemy po prowincjach. A nie, aż tak dużo nie ma. trzydzieści, czterdzieści, osiemnaście, sześćdziesiąt! Bo, bo tak, sześćdziesiąt. Fajnie. Um, może przechwycę cię? Powinniśmy cię przechwycić. Czekaj, wy chcecie powiedzieć, że my nawet feudalizmu na tym kraju nie mamy? Ej, ja dopiero teraz ogarnę, że my nawet feudalizmu nie mamy. <laughs> To zarąbiście fajnie, że my nawet feudalizmu tu nie mamy. Ja muszę, ja muszę to dewować. Przecież to jest skandal. Jak można nie mieć feudalizmu? Czym my gramy? Dobra, ziomuś, dajesz mi prowincję, znaczy dajesz mi hajs, dajesz mi wszystkie swoje prowincje. Powinniśmy mieć na nie claimy, ale niestety się nie udało zdobyć tego żena. Bo na, na te, na ten kraj byśmy wtedy claimiki dostali, więc na razie bez claimików polecimy. Cyk. Dobra, to jest nasze, dziękuję. Mm, skorujmy sobie. Idziemy wyjaśnić tych buntowników. Przy okazji dalej lecimy z expansion, o ile się da. Timbuktu nie jest godne bycie naszym rywalem. Wiecie, co to oznacza? Że ja wysyłam do niego dyplomatę. Poprawiamy relacje, bierzemy sojusz i obaj się wbijamy w to zdradzieckie Songhaje. Dokładnie tak. Dokładnie tak będzie. Tylko w międzyczasie stłumimy tysiące buntów. No dopóki ten władca nie zginie, albo go nie abdykujemy, no to... no to... Czy ja mogę pozwolić sobie na więcej inflacji? Szczerze, to my i tak tą inflację będziemy musieli ręcznie zbijać. Chyba, że... Za... Chociaż mogę teraz stabilki nie boostować. Możemy cię zamienić na... E, gdzie jest ten żbiczek? Yearly Inflation Reduce. O właśnie, ciebie zamuj... za... zamienimy.
No, trochę lepiej. Zróbmy tak. Okej. I kolejne bunty w Jomie. O rany, <laughs> braknie, braknie tych buntowników w tym kraju. Ej, ale to, że my nie mamy feudalizmu, no to to jest jakiś skandal. Będziemy dewować yy, Spices czy Iron, bo to są chyba najtańsze prowincje, jakie posiadamy. Tak mi się wydaje. Mm. Będziemy Spices boostować. Ej, ta, ta, tak sądzę. Feuda... Czekaj, bo my gdzieś tutaj trochę feudalizmu mieliśmy. Tu jest trochę feudalizmu. Tu jest czternaście... On rośnie sam z siebie. sześćdziesiąt... A może w stolicy będziemy dewować? Może w stolicy? Co mamy, drogo? Kupcy nas nie lubią, sawanna, tropical, development, korupcja. Ale wrzucimy edykt. siedem... Nie, dobra, to stolicy boostujemy, bo jak już tutaj mamy piętnaście procent, no to w stolicy się opłaca. Dobra. Zdjąłem prowincję, bo tak mi nie wiem dlaczego to Timbuktu mnie nie lubi, a ogarnąłem, że cały kraj mam zaznaczony, że go pragnę. Także to powinno z dziebka pomóc. O, już oni chcą sojusz. Nice, nice, bardzo miło. Tylko nie mam dyploma, a w sumie mogę cofnąć on Timbuktu. Zemsta będzie! O, ależ zemsta będzie na Songhaju. Chodź tym Timbuktu. Znaczy oczywiście potem po ciebie pójdzie... Aha, ty mnie dalej nie lubisz. Ale możemy zacząć od Royal Mariażu. Dawaj, poprawiaj ze mną relację. To się będziemy kochać. To się będziemy kochać. Zaufaj mi, ziomek, ja cię jeszcze wyciągnę z tego upadku. <laughs> Powiedział zając upadając. Fajny evencik, fajny, stać nas, stać nas. dwadzieścia prestiżu i zrobimy chyba questa, żeby mieć pozytywny prestiż. Coś takiego mieliśmy. A nie, nie, nie mamy questa. Wydawało mi się, że mamy właśnie quest na pozytywny prestiż. E, Yoma Base Production, Base Tax. E, czterdzieści dukatów, dziesięć prestiżu. O, daj ciebie i mogę im zabrać zie-. Oni się zbuntują. O. Mm. Mm. Rewolta, dziesięć unrestu. Czy to mnie boli, jak oni tak się buntują? Czy to mnie boli? Czy my chcemy zacząć dewować? No musimy. Development costu mi możesz wyłączyć? Wyłącz. Ile jest w tej Jomie? sześćdziesiąt trzy, ok, ale już jest tutaj piętnaście wbite i wy chcieliście base production, tego na zmianę będziemy dawać. Militarne muszę zostawić, zakładam, że militarnymi będziemy musieli przepłacać techy, żeby nie zostać w tyle ze wszystkim. Ile z tego feudalizmu tutaj? No, już jest prawie pięćdziesiąt procent, nice. Tracimy sześć przecinek sześćdziesiąt sześć dukata. Okej, fajnie, fajnie. Czyżby władca nam zginął? Kurde, myślałem, że... No nie no, stabilka, pamiętacie jak mieliśmy pozytywną stabilkę? No, też pamiętam. Eee, ale ma unrest, e, mi korupcja dwa procent, piętnaście lojalności i tak... Ej, czekaj, oni mają już wysoko... A nie, bo questa zrobiliśmy, dlatego mają wysoką lojalność. I nasz advisor to jest ten od, od influence'a? Nie, ten od Deep Reputation, dobra, niech będzie. Mm, bo i tak nie utrzymamy Improve Relation. O właśnie, Improve Relation się przyda teraz. Okej, Timbuktu chce sojusz, cześć Żbiczku. Kiedy mi się kończy truce z Songhajem, żeby tam wjechać? Yy, pięćdziesiąt, oj, sześćdziesiąty drugi.
Żeby Timbuktu wciągnąć. Niedobrze, ale koalicjant jakiś tu mamy skręcony, bo ja mam dwadzieścia jeden k łącznie. A, Air, Kano. Kano to jest co? To jest to. No piękni sojusznicy, do których się nie da dostać. Zupgrade'owałem centrum handlowe, powinienem to wcześniej zrobić, bo to jest kolejne minus pięć do de- developmentu, zapomniałem o tym. Jak to jest z tym, tym, tym feudalizmem? pięćdziesiąt siedem procent. <laughs> Ja no muszę to ustać, no nie mogę czekać, aż Europejczycy mi przy... Czy wy macie feud... W Songhaju jest feudalizm! O ty Januszu bandyto imperialistyczny. Songhajski uchodźca, dyscyplinka plus jeden, pięćdziesiąt procent tańszy, dziesięć prestiżu, zapraszamy pana, zapraszamy. Zaraz pana przekupimy, tylko muszę nową kompanię zakupić z powrotem, bo z siedmiu do dziewięciu tam była pusta, tylko potrzebuję... Czemu nie mogę? A, w sześćdziesiątym... dziesięć lat muszę czekać na ich manpower? Co? Ja myślałem, że to... Znowu jakiś uchodźca. Fajnie ci uchodźcy z Songhaju. Ty, ja nic nie mogę kupić. Halo, ja potrzebuję tych najemników. Pieniądze! Halo! Ja mam pieniądze, kupię! Akurat jak pozbyłem się najemników, bo byli puszczy, tam było pół tysiąca ich było. Yy, trzynaście tysięcy jakiegoś żbiczka zbuntowanego. Naprawdę? Ty mi chcesz przejąć władzę. W sumie trzy sześć dwa. By nam... Nie, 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 dobra, nie, no my mamy naszą dynastię Kejtów. Trzeba się go pozbyć, tylko nie wiem jeszcze jak. Zacznijmy od pożyczków. Halo, pożyczkensy. Daj mi pięć tanich pożyczkensów. Dobrze, pieniążek jest. Zwerbuj mi... Zwerbuj mi, yy, proszę ja ciebie, tych najemników. Zwerbujmy ich. Mam nadzieję, że to styknie. Możemy jeszcze trochę własnej piechoty dorobić. Yy, daj tysiąc i za resztę weźmiemy nasz manpower. Dobra, wbijmy się w niego. Nie ma żadnych rzek, żadnych minusów. Powinno być piękne yy, zmasakrowanie przeciwnika za, naszy, za pomocą naszych najemników. No jak będziecie rzucać zero w kostkach. Wow, wow, nie mów, że my to przegramy. Wow, blisko było. Blisko było. O, reforma. Co możemy z... Ej, my w ogóle mamy własny ten. Własną, własny government. Stability cost minus pięć, possible advisor plus jeden. No faktycznie mamy jednego więcej. Legitimacy. No szału nie ma. Szału nie ma. I to jest jedyne, co mamy własnego. Szkoda, że tak mało jest zróżnicowanych. I w sumie siedem tierów i powtarzalne. Powinno być więcej tego. Yy, tax, manpower. Give me manpower. Kolejna stabilka w dół. Fajnie, fajnie, podoba mi się. Jest bardzo fajnie, jest bardzo sympatycznie. Nawet mnie nie stać teraz na tą stabilkę, bo muszę dowować. Ej, może ja nie muszę dowować, może ten, ten, ten feudalizm nas się przyczłapie jakoś, jakoś. O nie, Portugalczycy nas odkryli, najgorzej. Najgorzej, co prawda trade efficiency i, i cavalry cost spada, ale to niedużo, ale nie podoba mi się to. Kurde, myślałem, że my nie, nie, odkryjemy Amerykę, kolonializm, triggerujemy, nawet feudalizmu nie mamy, rozumiesz?
Nie możemy odkryć, bo nie mamy grupy ideologicznej, to jest straszne. Ten żbiczek ma... Ile ty masz lat, żbiczku? Ty masz jedenaście lat. Za cztery lata będzie można abdykować. Czekam, aż się skończy, chociaż te Timbuktu nie jest silne. Może lepiej było to podbić zamiast się... Nie no, to będzie dobry sojusznik. Żeby tego Songhai... Znaczy Songhai nie byłby problemem, gdyby nie to, że ma sojuszników sporo silnych. Papeta ma jeszcze... O, misjonary stref plus jeden, nice. Plus jest taki, że udało nam się już prawie większość kraju nawrócić. Zostaje pojedyncze prowincje. O Jezu, a teraz będziemy nawracać. sześć, sześć misjonary stref, bez religijnych, bez niczego. Piękna sprawa. Piękna sprawa. O, stabilka! Stabilka z Afriko, dziękuję! No to po stabilce pocieszyliśmy się stabilką, fajnie, fajnie, zarąbiście. Eee, I inflacja nam się popsuła, daj mi, o, misjonary stref. Ej, nie pamiętam kiedy ostatnio używałem e, mistycyzmu, żeby podbić sobie manpower. Bardzo, <laughs> bardzo fajnie. Nie, poszli się w ten mistycyzm, bo on daje jeszcze więcej tego, e, prędkości nawracania. Alejkum salam, możemy abdykować. Dobra, panie Musa trzeci, pan jesteś beznadziejny. Żegnamy pana. Żegnamy pana. Budu Budu, Budu Budu challenge'uje zająca, naklepie mu czternaście tysięcy, o kurde, sporo. Zając pierwszy, Awe Zając pierwszy, nowy władca upadającego Mali. Mamy następcę jeden zero cztery, od razu się go pozbył. Uuu, małżonka fajna, sześć dwa pięć, bardzo, <laughs> dwadzieścia siedem lat. E, bardzo fajnie, nie mogę się go pozbyć, mamy prestiż na minusie, ale wiecie co możemy zrobić? Możemy zrobić... Możemy się pozbyć tych buntów. W końcu, w końcu, po dwudziestu latach zaczniemy grać normalnie i pewnie jest jakiś sposób, żeby szybciej to ogarnąć. Zakładam, że z konsortem, regencją trzeba to wykminić, no bo ten początkowy dziedzic też jest beznadziejny, nie? On też chyba nie da rady. Ewentualnie dwójkowymi doradcami sobie to dokręcić. No w sumie można było tak szybciej to zrobić. No dobra, trudno, dodaliśmy radę, pozbyliśmy się, dostaliśmy pięćdziesiąt każdego pointa. Nice, bardzo fajnie, cieszę się niesamowicie. Minus trzy unrestu. Merchant Guild sześćdziesiąt, no teraz trzeba naprawić wszystkie relacje, bo te bunty rozwaliły nam całkowicie relacje ze wszystkimi żbiczkami dookoła. E, tak, tak, tak. E, minus dwa stabilki. Brzmi jak plan. Mogę go od razu sobie boostnąć. A daj na plus jeden, stać nas, bogaci jesteśmy. E, tego debuffu się nie pozbędziemy, ale pozbyliśmy się buntów i to najważniejsze. I to jest najważniejsze. I za niedługo kończy się truce temu żbiczkowi z Songhajem. Co prawda nasza armia obecnie nie istnieje. Ale coś wymyślimy, coś wymyślimy. Ej, no miało nie być tych buntów, co jest? Czuję się oszukany. O, Prestige, National Unrest. Ej, było, że te bunty się skończą. Dobra, nie chciałem tego robić, bo to zabiera Crowlands, ale trudno, przepalimy trochę Crowlandsów, przeżyjemy. E, ale tam, ja, jak dobrze skminiłem, to tam miało nie być już tych buntów podczas tego naszego disastera malijskiego, bo jeżeli te bunty będą w kółko, aż ja się go całkiem nie pozbędę, no to ciężka sprawa. Ciężka, ciężka. Ha, feudalizm się pojawił, nice, bardzo dobrze, mamy feudalizm. Ile kosztuje przyjęcie tej zdradzieckiej? dwieście dwadzieścia dukatów bożych. O panie. Mm, jak my stoimy z tego? O, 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 widzę, że jesteśmy takimi zacofanymi tymi. Hmm.
No moglibyśmy zrobić tanie pożyczki, żeby sobie to cyk, cyk. Wiesz co, daj mi tego taniego pożyczka, daj mi tego taniego pożyczka, bo to niebezpiecznie wygląda. Dobra, tanie pożyczki, cyk, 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 instytucjonen, dwieście dukatów, cyk, militarna, haha, jesteśmy prawie o czasie. Prawie o czasie jesteśmy. Trzeba zmienić fokus na militarne? Koniecznie. Dobra, pozbądźmy się tego pretendenta, świetnie. Budu Budu został pokonany. Przy okazji kolejna prowincja, jeszcze zostały dwa, trzy, pięć prowincji nawrócenia, najsik. Pozbądźmy się buntowników. Dobra, buntownicy pokonani, świetnie. Yy, ostatnia prowincja buntownicza. Słuchaj, Żbiczku, czy gdybyśmy cię teraz zaatakowali? My mamy trzynaście k. Yy, razem byśmy wyciągnęli osiemnaście. Ty masz jeszcze trochę więcej jazdy. Eee, Irish Kano. Czy my byśmy dali radę? Mógłbym się zadłużyć. Są jeszcze jacyś najemnicy w tym kraju do wzięcia? Mhm. Manpowera też nie mamy. Mhm. Mamy jakiś... Mamy profesjon... Nie mamy profesjonalizmu. Nie mamy profesjonalizmu. No cóż. <laughs> Nie, no ale muszę im iść naklepać. Muszę im iść naklepać, bo... No bo muszę. Muszę, bo się duszę. Damy radę, jakoś wymanewrujemy to armiami. To co? Łapek górę, soczysty komentarz. W kolejnym odcineczku Wielka Wojna z Songhajem. Cześć, trzymajcie się na razie. Elo.